Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.
Kochane dzieci, drodzy rodzice, witam Was bardzo serdecznie na naszych drugich już internetowych roratach. Chcemy iść razem z Maryją i przygotowywać się na Boże Narodzenie, na narodzenie Jezusa Chrystusa. I pewien chłopiec kiedyś powiedział: szkoda, że nie mogę żyć dwa tysiące lat temu, że nie mogę widzieć Pana Jezusa, jak chodził, jak uzdrawiał, jak mówił. To w ogóle jest niesprawiedliwe, że On nie został ze mną. Czy aby na pewno? Pan Jezus w Ewangelii powiedział: pożyteczne jest dla was moje odejście. Dlaczego pożyteczne? Pan Jezus pozostał. Pozostał tylko inaczej. Jakbyśmy to zrozumieli, chcę posłużyć się pewnym przykładem. W tym kubku jest woda. Dzisiaj w nocy ma być mróz. I jeśli wystawimy taki kubek w mroźną noc za okno albo na balkon, to rano wstając już nie zobaczymy tam wody, ale lód. I nikt z was nie zapyta, gdzie się podziała ta woda. Każdy z nas doskonale wie, że ona jest tylko pod postacią lodu. Tak samo Pan Jezus. On z nami pozostał, ale pod postacią chleba. Jest tylko inaczej. I to są te słowa, które powiedział, że pożyteczne jest dla was moje odejście. Bo wyobraźmy sobie, gdyby ciągle chodził po ziemi, czy byłby w stanie spotkać się z ośmioma miliardami ludzi?
Nie. A ponieważ jest tylko inaczej, w Eucharystii może się spotykać. Możemy Go spotkać w naszym kościele, w Warszawie, we Wrocławiu, w Rzymie, w Nowym Jorku, na całym świecie. On spotyka się z tymi, którzy do Niego przychodzą. Z każdym może się spotkać. Ale ktoś powie, no tak, skoro Pan Jezus jest wszędzie, to dlaczego mam przyjść do kościoła? Dlaczego mam tutaj tylko się modlić? Albo dlaczego tutaj modlitwa ma być lepsza? I chciałbym się odnieść do tej sytuacji, której dzisiaj każdy z nas doświadcza. Wielu z was nawet chodzi do szkoły wirtualnie. Spotykacie się z swoimi kolegami, koleżankami na programach, w internecie, z nauczycielami. Być może dla was, młodszych, te spotkania z rodzic- z wujkiem, dziadkiem, babcią są tylko przez internet. Że być może już od dłuższego czasu nie widzieliście swoich krewnych, którzy mieszkają za granicą. Że rozmawiacie przez telefon, przez internet. I czy takie spotkanie wam wystarcza? Czy ktoś z was powiedziałby, że ja nie potrzebuję się spotkać z moją ciocią, wujkiem, babcią, dziadkiem. Wystarczy, że z nim porozmawiam przez telefon. Myślę, że nie. Że każdy z nas chce się spotkać prawdziwie, przytulić się, porozmawiać. Że żadne spotkanie internetowe czy przez telefon tego nie zastąpi. I podobnie jest z naszym spotkaniem z Panem Jezusem. Oczywiście spotykamy Go na modlitwie w domu, idąc do szkoły, ale najlepiej, najpełniej na Eucharystii. I tą prawdę odkryła pewna szczególna osoba, którą chcę wam dzisiaj przedstawić. To Joanna Beretta Molla, która już jako sześciolatka, czyli może nawet i w waszym wieku, całkowicie zakochała się w Panu Jezusie.
Została później matką, lekarką. Kochała projektować stroje, interesowała się modą, zawsze była elegancko ubrana, grała na pianinie, lubiła jeździć na nartach, chodzić po górach. Zawsze pomocna, uczynna. I wielu ludzi pytało, skąd ona ma na to siły, skąd ma na to czas, jaki był jej sekret? Ja wiem i chcę wam go zdradzić. Joanna codziennie, od wieku sześciu lat, codziennie przychodziła do kościoła na modlitwę, choćby na krótką, ale codziennie spotykała się z Panem Jezusem, codziennie z Nim omawiała wszystkie sprawy, którymi żyła, którymi się interesowała, prosiła Go o radę, o pomoc. To był dla niej sekret tego, że miała na wszystko czas, miała na wszystko siłę. I posłuchajcie teraz krótkiego nagrania.
Pan Molla zatrzymał samochód. Chodźcie, coś wam pokażę. Z samochodu wysiedli Mariolina, Pierluigi i Laura. Tata wziął na ręce malutką Gianninę. Stanęli przed małym, drewnianym kościółkiem wśród ośnieżonych gór. To ulubione miejsce mamy, zaczął tata. Kiedy się poznaliśmy, dużo jeździła na nartach. O, tam, po drugiej stronie. Zawsze jednak najpierw przychodziła do kościoła, by porozmawiać z Panem Jezusem. I uważnie słuchała, co On do niej mówił. A o czym jej opowiadał? Zapytała zaciekawiona Laura. To tajemnica, odparł Piotr. Wiem, że uczył ją kochać ludzi.
Joanna bardzo pragnęła mieć wielką rodzinę. Gdy spodziewała się czwartego dziecka, bardzo poważnie zachorowała. I wtedy powiedziała do swojego męża: jeśli trzeba będzie wybierać między życiem moim a naszego dziecka, wybierz nasze dziecko, nie mnie.
Kochała życie, kochała swoją rodzinę. I gdy Jan Paweł drugi, papież, ogłaszał Joannę Berettę Molę świętą, kanonizował ją, jej mąż Piotr powiedział takie zdanie: nigdy nie przypuszczałem, że żyję pod jednym dachem ze świętą. Posłuchajcie jeszcze krótkiego nagrania.
Byłaś wspaniałym człowiekiem, umiłowaną mego serca, szczęśliwą i mądrą mamą. Przed naszymi zaręczynami zaproponowałaś, byśmy podczas mszy świętej za nas dziękowali Bogu. dziesiątego czerwca napisałaś: Piotrze, bardzo, bardzo Cię kocham. Od samego rana podczas mszy świętej ofiaruję Bogu wraz z moją także Twoją pracę, Twoje radości, Twoje cierpienia. I tak przez cały dzień aż do wieczora. W każdej sytuacji powierzałaś się Bogu. Pamiętam, każdego dnia miałaś czas zarezerwowany na rozmowę z Bogiem, któremu zawsze dziękowałaś za dar naszych cudownych dzieci. Byłaś taka szczęśliwa.
Mam nadzieję, że przykład świętej Joanny Beretty Moli zachęcił Was do tego, aby jak najczęściej się modlić, jak najczęściej, jeśli to tylko jest możliwe, przychodzić do Kościoła, aby spotkać się z Chrystusem, który żyje, który jest tutaj, który chce nam pomagać, chce do nas mówić, chce nam wskazywać drogę. A jako zadanie dzisiaj pytanie: kto ogłosił Joannę Berettę Molę świętą? Kto ją kanonizował? Który papież? Wyślijcie odpowiedzi es em esem. Nie zapomnijcie o imieniu i nazwisku, aby się przedstawić w tym es em esie. A jako pracę plastyczną, dowolną techniką, zapraszam do wykonania pracy pod tytułem Moja droga do Kościoła. Jak ten temat rozwinąć, jak go opowiedzieć, to już zostawiam Wam. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro. Czekamy na Wasze odpowiedzi i pracę. Z Panem Bogiem.
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.